Zapraszam na unboxing Nieświadomego Umysłu. Gry, którą w Polsce wyda wydawnictwo Lucky Duck Games. Symbole, czyli pomoce graczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest. Kolejne chyba pomoce. Efekty typowych pacjentów. Efekty pacjentów przełomowych, czyli nietypowych. Instrukcja. Tak światło pada. Mamy tutaj instrukcję 23 i 24. 24 strony. Nie dużo. Osobna instrukcja do trybu solo. Tak. 8 stron. Tutaj do wypstrykiwania żetoniki. Co my tutaj mamy? Jedna strona, druga. Cia. Drugi wygląda podobnie, tylko inne kolory. Jedna i z tyłu. I trzeci też wygląda podobnie. Słychać miauczenie, to wpuszczę. Chodź. Ok. Woreczki, dużo komponentów, będą potrzebne woreczki. No i idźmy po kolei. Znaczniki. No i też znaczniki w kształcie domków. Nie trzeba ich wyjmować. O! Tu już wyjmiemy, bo to są fajne. Przynajmniej tak wyglądają. Tak. To są takie dymki. Kolorowe wzorki. Tutaj mamy pacjentów. Pewnie, zapewne. Albo nie, albo lekarzy. Kolejne dymki. O! Plus 100 punktów, żebym jutro musiał wykorzystać taki żeton, bo będziemy grali. O, to otworzymy.
No piękne. Cześć Zefirka. Zobacz, jaki ładny. Duży. Tutaj malutkie, jakiś standis. Tutaj dużo takich małych przeźroczystych wskaźników. O, błyszczące. No tak, to są figurki kałamarzy. A te dymki to są pomysły. Ok. Idźmy dalej. Tutaj widać insert. Elementy, dobrze. I tutaj mamy do plansz 4 plansze gabinetów tak zwane. Tak, 1, 2, 3, 4. Następnie 4 tarcze wyglądu. Wglądu, nie wyglądu. No tak, bo tutaj chyba będą te nasze sny obrazowane. Więc taki podgląd bardziej niż wygląd. Ale będziemy podglądać wygląd na jedno wyjdzie. Ok. Talia kart. To są karty badań. 36 tych kart powinno być. To nie. Te. Ok. To jest 16 kart stołu spotkań z trybu solo. No to podamy na bok tryb solo. No. Tutaj są większe karty. Tak, tu mamy 4 karty gabinetu i karty pacjentów przełomowych i tych normalnie nienormalnych. Tak. Kolejna talia. To wygląda jak sny, czy tam jawne marzenia, czy ukryte marzenia. Coś w tym rodzaju. No i mamy tak ładne ilustracje. To są tyły kart i tutaj. O tak. Jakieś tutaj mamy ikonki, czyli coś za coś, tak? To jest strzałka, coś za coś. No zobaczmy, jak te chyba się nie powtarzają, przynajmniej nie zauważyłem, żeby się coś powtórzyło. Takie trochę karty z zdjęciami jak Dixita. Kolorowe, piękne, jakieś takie senne właśnie.
Następna. A tak. Tu jest pudełeczko do wkładania. Ciach, ciach, ciach. To nie są koszulki na karty, tylko to są przeźroczyste karty. To będzie się nakładało na karty. Przeźroczyste karty traum. O! I one mają też chyba na sobie jakieś foliki, które można zedrzeć. Zobaczymy. Trzeba się będzie tym przygotować. O. Tak, czyli na jakąś tam kartę będziemy nakładać traumę. Tylko ta przeźroczystość będzie większa, jak się ściągnie tutaj większą taką warstwę. Okay, idźmy dalej. Tutaj mamy znowu jakieś żarówki, idee, pomysły do wyciskania. Tak. I tutaj też zegarek, czasomierz. Pyk. O. 1, 2, 3, 4. 4. No to są gracze planszetki. Największy chyba element. O, są tutaj dwie plansze. Wiedeń 1900. No to wtedy się działo. Tak powstawała psychoanaliza. Czy to jest Wiedeń, czyli plansza miasta Wiednia oraz plansza stołu spotkań. Ciach. Czyli dwie takie duże plansze. No jest tutaj troszeczkę komponentów. Standardowo. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Dziękuję.